Na program zaprasza Grupa Marma, producent najwyższej jakości budowlanych materiałów izolacyjnych.
Trzy serie za nami, proszę Państwa, i szybciutko punkty poszczególnych zawodników. Greg Hancock ma na swoim koncie jedno zwycięstwo i dwa drugie miejsca, a więc tych punktów ma Amerykanin 7. Zresztą za chwileczkę zobaczą to Państwo na swoich ekranach dokładnie. Hancock 7, Gizatulin 2, Doyle 2, Woffinden 2, Petersen i Kramp po 6, Holta 7, Gomólski 2, Skórnicki 4, to pierwsza dziewiątka i za chwilkę druga plansza. I już ją w tej chwili mamy. Dobrucki 4, Jabłoński 5, Tomasz Gollob 9, Protasiewicz 4, Szczepaniak 4, Gomólski 2, Andreas Jonsson 5, no Marcin Wawrzyniak i Wojciech Lisiecki 0, bo wiadomo, że nie mieli okazji jeszcze dzisiaj wystartować, ale być może, korzystając na odpukać oczywiście pechu któregoś z zawodników, będą mogli pojawić się na torze przy ulicy Wrzesińskiej. Andreas Jonsson na Państwa ekranach. Bardzo szybki był popularny Adrenalina, no ale ten jego trzeci bieg niezbyt dobry, niezbyt udany, co na pewno chwały mu nie przynosi, bo miał 5 punktów, 3-2, te 0 na pewno trochę skomplikowało jego sytuację w kwestii awansu ewentualnie do biegu finałowego, no ale wiadomo, że jeszcze nie jest Jonsson bez szans i na pewno tutaj będzie walczył o jak najlepszy wynik. Za chwileczkę przed nami bieg numer 13, który nam będzie rozpoczynał czwartą serię startu w dzisiejszym turnieju. Teraz motocykl Amerykanina Grega Hancocka. Hancock pojedzie w tym biegu przeciwko Tomaszowi Gollobowi, to już powiem, uprzedzając nieco fakty. A tutaj jeszcze z numerem 14 na Państwa ekranach Michał Szczepaniak, który także będzie jednym z bohaterów tego biegu. A do spółki zakontraktowany na ten bieg będzie Rune Holta, a za chwilkę cała czwórka już wyjedzie na tor i ustawi się pod taśmą startową. Gollob niepokonany, 9 punktów ma na swoim koncie. Tu widzą Państwo, Rune Holta się przechadza po parku maszyn. Jest już na swoim motocyklu. Greg Hancock, jest jego mechanik Rafał Haj. Nieodłączny duet z Amerykaninem.
Park maszyn teraz w Gnieźnie usytuowany tu tuż za startem. No ale to wynika z tego, że kiedyś był na wejściu w drugi wiraż tam konflikt z właścicielem tego hotelu, który tam jest. Jak się okazuje, że parking przy hotelu jest terenem prywatnym, więc startowi Gniezno podziękowano. No i musiał prezes Arek Rusiecki poszukać innego miejsca na park maszyn. Znalazł to miejsce, wiadomo, że ma ono plusy i minusy. Długi dojazd do taśmy startowej na pewno nie jest dobry, no ale trzeba sobie jakoś radzić i po prostu do biegu wyjeżdżać wcześniej. A więc zaczynamy czwartą serię startów. Rune Holta pojedzie w tym biegu z pola pierwszego w kasku koloru czerwonego. Na drugim polu ustawi się Tomek Gollob w kasku niebieskim. Pole trzecie już zajął w kasku białym Michał Szczepaniak i na czwartym polu najbliżej bandy ustawi się Amerykanin Greg Hancock. Przypomnę, ubiegłoroczny zwycięzca tego turnieju i jeszcze w dalszym ciągu król Gniezna przez kilka wyścigów będzie piastował tą funkcję, a zobaczymy, kto założy przymioty króla po 21 biegu, bo ten już coraz bliżej, bo przypomnę, że już mamy półmetek zawodów za nami, teraz czwarta seria startów dla każdego z zawodników. Hancock 7 punktów i dobra pozycja wyjściowa do ataku. Myślę, że tutaj zwycięstwo na pewno pozwoliłoby przybliżyć się do tej wielkiej czwórki. Michał Szczepaniak jak na razie zdobył 4 oczka, Tomek Gollob 9, o czym mówiliśmy, Rune Holta 7, a więc ta trójka Holta, Hancock i Tomek Gollob to są na pewno jedni z głównych faworytów do biegu finałowego. Zobaczymy, kto będzie bliższy tego wyścigu po tej odsłonie. Dobrze Hancock, dobrze także Tomek Gollob. Teraz na prowadzeniu Holta, tam bardzo ciasno zamknięty Gollob przez Holtę. Gollob w swoim stylu bardzo szeroko teraz prowadzi motocykl Holta, tam problemy Holty, ale wykorzystuje to, bo jest na pozycji numer 1. Amerykanin w tej chwili drugi, trzeci Gollob, czwarty Szczepaniak. Hancock tą pierwszą pozycję odbija, Holta musi ująć gazu, bo wjechałby w tylne koło Amerykanina, a Tomek Gollob tam próbuje pod płotem wyjechać na drugą pozycję, zamykany niemiłosiernie przez Holtę, ale teraz Gollob wykorzystuje błąd Norwega który już jest trzeci i zapewne jeszcze jedno okrążenie będzie starał się odbić pierwszą pozycję Amerykanina, ale ten jednak ma dosyć sporą przewagę i nie sądzę, aby tutaj był w stanie Tomasz Gollob wyprzedzić Grega Hancocka. Bardziej musi uważać na szalejącego na trzeciej pozycji Rune Holty. Hancock za 3, Gollob za 2, Holta 1, bez punktu Szczepaniak. Ciekawy bieg, znowu ciekawy bieg, liczne mijanki. No i wielkie brawa dla Amerykanina, który w opałach był w tym biegu niejednokrotnie, a mimo to pokazał, że potrafi z nich wyjść kapitalnie. Hancock 3, Gollob 2, Holta 1, Szczepaniak 0. To jest klasyfikacja tego wyścigu, a tutaj proszę zobaczyć, jak kapitalnie pojechał Rune Holta po starcie. Tutaj powiózł całą trójkę pod płot. Gollob tam niesamowicie pracował ciałem, żeby się utrzymać na motocyklu. Wykorzystał to wszystko Greg Hancocka, potem pojedynek całej trójki o miejsca punktowane. Tu podniosło Holtę. Hancock pojechał nieco szerzej, aby tu wyprzedzić swojego rywala. Być może to zobaczymy za chwileczkę. Proszę zobaczyć, bardzo szeroko Amerykanin tam pracował mocno gazem na wyjściu z tego wirażu zamknięty. Holta, Gollob także powtórzył wyczyn Amerykanina i dowiózł 2 punkty do mety, a więc nie ma w Gnieźnie już zawodnika niepokonanego. Wszyscy już zaznali goryczy porażki. No a tutaj panie startowe prezentują nam ciekawy układ choreograficzny. Jestem ciekaw, czy któryś na któregoś z żużlowców to wszystko działa. Kiedyś jeden z zawodników, którzy już nie jeżdżą na żużlu, mówił, że te panie potrafią zdeprymować. No i jestem ciekaw, kto jest tak dzisiaj w Gnieźnie zdekoncentrowany. Próbował koncentrować się przed startem będzie Krzysztof Jabłoński w kasku żółtym w tym biegu. Potem na polu drugim, na polu trzecim w kasku białym Adrian Gomólski, pole drugie to Piotr Protasiewicz i pole pierwsze kask czerwony to Denis Gizatulin. Gizatulin poza pierwszym dobrym biegiem, potem 2 razy 0, a więc już bez szans na awans do finału. Protasiewicz ma na swoim koncie punktów 4 i przy dwóch wygranych kolejnych biegach na pewno jego pozycja by się bardzo poprawiła. Jak chodzi o kolejnych zawodników, Adrian Gomólski do tej pory uzbierał zaledwie 2 oczka, no a jadący z czwartego pola Krzysztof Jabłoński ma na swoim koncie 5 punktów, no i wciąż realne szanse na awans do wielkiego finału.
Dobrze Jabłoński, dobrze także Gizatulin z tego pierwszego pola. Jaki pojedzie Rosjanin? Proszę zobaczyć, był pierwszy, a już jest trzeci, za chwilkę będzie czwarty, bo myślę, że na krawężnik wejdzie jadący w kasku niebieskim Protasiewicz i tym samym Rosjanin spada na czwartą pozycję, a na pierwszym wirażu był na pierwszej pozycji, a więc zmienia nam się to wszystko bardzo szybko. Tutaj Gomólski pierwszy, drugi jest Protasiewicz, trzeci Jabłoński, czwarty Gizatulin. Cała czwórka bardzo blisko siebie. Myślę, że jeszcze tutaj się może zmienić bardzo, bardzo dużo. Wydaje się być niezagrożony Adrian Gomólski, ale tam blisko niego jest Protasiewicz, blisko także Protasiewicza Jabłoński, który teraz atakuje zawodnika Falubazu Zielona Góra, ale tam ciasno jest bardzo. Spasował nieco popularny Giza, który w tej chwili próbuje nieco bardziej wąsko spróbować jazdy. Jak na razie to nie wychodzi zupełnie, a z przodu bez zmian, ale to zarówno emocje do samej mety. Gomólski drugi, Protasiewicz trzeci, jest Jabłoński czwarty w tym biegu Gizatulin, a Adrian Gomólski cieszy się, no bo na pewno ma z czego takie biegi w takiej dobrej stawce pomagają na pewno przełamać się i podnieść wiarę we własne umiejętności, bo jak już mówiłem, ten sezon w wykonaniu Adriana jest słaby, a tutaj jeszcze walka między Jabłońskim i Protasiewiczem, ta bardzo było blisko, ale wiedział popularny Jabłko, że musi zrobić miejsce swojemu koledze. Nie pojechał z nim ewidentnie w płot, chociaż są zawodnicy, niestety, nad czym ubolewam, że w takiej sytuacji pojechaliby bezpośrednio w bandę. A nie o to chyba chodzi, bo dzisiaj ja powiozę, jutro mnie powiozą, więc myślę, że trzeba szanować kości rywali, bo to jest tylko sport i nie dajmy się, proszę Państwa, zwariować. Gomólski zadowolony, pierwsza trójka. Ma jeszcze jeden bieg Adrian i na pewno postara się o kolejne niespodzianki, a przed nami już 15. odsłona tego turnieju. Andreas Jonsson w kasku czerwonym z pola pierwszego, potem Jason Doyle w kasku niebieskim, Rafał Dobrucki w kasku białym na polu trzecim i Nicki Pedersen pole czwarte, kask żółty. Obsada biegu 15. Jestem ciekaw postawy w tym biegu Jonssona, bo Jonsson miał trójkę, miał dwójkę, potem 0.
I nagle z dobrej sytuacji Jonssona zrobiła nam się sytuacja średnia, gdzie będzie musiał powalczyć o zwycięstwo, aby myśleć jeszcze o awansie do biegu finałowego. Na pewno jest jeden z faworytów tego biegu, ale zobaczymy, jak pojedzie także Nicki Pedersen, bo ten jak na razie przełamał się, jeździ dobrze, 1-3-2, więc 6 punktów, dobra pozycja wyjściowa do ataku i Nicki, myślę, że tutaj do spółki z Andreasem Jonssonem będą starali się powalczyć o zwycięstwo. Być może Rafał Dobrucki się w to wszystko włączy, a może także w kasku niebieskim Australijczyk Jason Doyle. Popatrzmy, przed nami 15. gonitwa tego turnieju. Dobrze, Jonsson, ale sędzia przerwie chyba ten start, bo był nierówny. Poczekajmy, poczekajmy. Chyba to jest przerwane, chociaż nie widziałem chorągiewki, dopiero w tej chwili ona się pojawiła. No, ukradł start ewidentnie Andreas Jonsson, chociaż z drugiej strony to jest kwestia dyskusyjna, dlatego że no to nie jest winą zawodnika, że ma taki idealny refleks i strzela się w start. Proszę zobaczyć, jak kapitalnie pojechał Jonsson tutaj. Tam nie było takiej sytuacji, że się czołgał pod taśmą, że te tylne koło boksowało. I myślę, że w takich sytuacjach przerwanie tego biegu nie jest dobrym pomysłem, no ale sędzia uznał, że jednak to jest, proszę Państwa, taka konieczność i powtarzamy start do tego wyścigu raz jeszcze. Jonsson w czerwonym, Doyle w niebieskim, Dobrucki w białym, Nicki Pedersen w kasku koloru żółtego. To jest obsada biegu numer 15. Nicki Pedersen na tym czwartym polu stara się tam przygotować odpowiednią kolejnę do startu. Nierówny Duńczyk w tym sezonie mówił, że przed rozpoczęciem tego sezonu, że to będzie jego znowu sezon, jest przygotowany znakomicie, ale widać, że czegoś brakuje Duńczykowi jednak. I być może pomysł z Brianem Andersenem będzie skuteczny i dobry dla duńskiego mistrza świata. Dobrze Dobrucki, dobrze także Petersen. Nieźle Jonsson. Wmieszał się w to wszystko Jason Doyle jeszcze. Petersen jak na razie ostatni. No a z przodu jest, proszę Państwa, Jonsson, drugi Dobrucki, trzeci Petersen. Ci dwaj panowie doskonale znają się z finału indywidualnych mistrzostw świata juniorów z Mszeno, gdzie dwa razy jak kłoda padł Rafał Dobrucki po atakach Nickiego Petersena. O mało nie doszło do rękoczynów, ale w tej chwili mówił Rafał Dobrucki, że Nie ma już urazy do Duńczyka, to było parę lat temu, ale wtedy groźnej kontuzji doznał Rafał Dobrucki właśnie podczas tych zawodów, a sprawcą tych ataków był właśnie Nicki Pedersen. Teraz upada Jason Doyle, ale chyba się pozbiera. Nie będzie konieczności przerwania tego biegu. Prowadzi Pedersen, Jonsson bardzo szeroko tam próbuje zaatakować Duńczyka i już jest pierwsza, więc ciekawa walka o 3 punkty. Odbił tą pozycję Jonsson, ale po męczarniach wygrywa o pół długości motocykla. Drugi Petersen, trzeci jest w tym biegu Rafał Dobrucki, no a Jason Doyle po własnym błędzie upada i punktów nie zdobywa. Jonsson, Petersen, Dobrucki, Doyle to są wyniki biegu numer 15. My popatrzmy raz jeszcze na powtórki tego wyścigu, dlatego że myślę, że warto na nie spojrzeć. Tu Petersen próbował nieco szerzej pójść, co się zresztą udało i wyprzedzić Jonssona. No ale Jonsson odbił tą pozycję w kapitalny dla siebie sposób i wygrał wyścig, chociaż Petersen postawił tutaj bardzo, bardzo trudne warunki. Tu atak Nickiego Pedersena znowu po krawężniku. Próbował Niki tutaj przy małej zaatakować. W końcu się to udało i Jonsson był przez chwilę drugi, ale potem akcja popularnego Adrenaliny była naprawdę palca lizać. 16. gonitwa, która nam kończy czwartą serię startów. Adam Skórnicki w kasku czerwonym na jednym kole już na tej prostej. Dla niego takie turnieje to jest wielkie show i na pewno podchodzi Skóra do tego bez stresu wielkiego. Jason Crump w kasku niebieskim na polu drugim, pole trzecie kask biały Tai Woffinden i pole czwarte kask żółty Adrian Miedziński. Skórnicki prezentuje się dzisiaj nieźle, walczy, jest aktywny. Punktowo to wygląda tak, że ma na swoim koncie Skóra 4 punkty. Jak chodzi o Jasona Crumpa, to zdobył do tej pory 6 oczek. Potem Tai Woffinden obudził się w swoim ostatnim starcie, zdobywając 2 punkty w niezłym stylu, a więc myślę, że w jego przypadku to będzie także tendencja wznosząca. No i potem Adrian Miedziński, który dobrze zaczął, miał 2-0, potem 1, no i teraz na pewno przeprawa nieco trudniejsza.
Bo trzeba będzie tutaj pokazać się z dobrej strony i być może właśnie Miedziński nawiąże walkę z tymi, którzy są tutaj faworytami, a więc na pewno z Jasonem Crumpem, który punktowo wygląda w tej chwili nieźle, chociaż no brakuje tych punktów jeszcze do tego, aby być tutaj myślami w wielkim finale. Jest już cała czwórka pod taśmą, jest Miedziński na czwartym polu najwyżej ekranu. Dobrze Crump, dobrze także Woffinden. Crump ostatni już w tej chwili, a Miedziński, proszę zobaczyć, jak wykorzystał lukę między swoimi rywalami. Jest popularny Miedziak z przodu, drugi Skórnicki, trzeci Crump, czwarty w tej chwili Tai Woffinden, chociaż znowu cała czwórka bardzo, bardzo blisko. Będą starali się walczyć do samej mety. Miedziński z przodu, drugi Skóra, trzeci Crump, czwarty Tai Woffinden. Ale zobaczymy, jak nam się to wszystko poukłada, bo jeszcze dwa okrążenia emocji i nadziei na to, że coś się tutaj zmieni na torze w Gnieźnie, bo na każdym łuku praktycznie jadą w innej kolejności. Zmienia się nam to wszystko bardzo, bardzo szybko. Wystarczy chwila nieuwagi na wirażu i już można się zdziwić bardzo. Jak na razie zadziwia swoich rywali tutaj Miedziński, bo po tych trzech biegach ma 3 punkty. Jeżeli tutaj wygra, będzie miał 6. No i teoretycznie szansę na to, aby do tego wielkiego finału awansować. Na pewno jego zwycięstwo to spore zaskoczenie, ale zrobił to w stylu doprawdy znakomitym. Miedziński, więc Miedziński za 3. 2 punkty zdobywa w tym biegu Adam Skórnicki, 1 punkt dla Jasona Crumpa i bez punktu Tai Woffinden. To są wyniki biegu 16, który nam kończy, proszę Państwa, czwartą serię startów. Przed nami jeszcze 4 biegi i bieg 21, w którym weźmie udział czterech najlepszych zawodników w dzisiejszym turnieju. A tutaj jeszcze na Państwa ekranach są powtórki tego 16 biegu, w którym jak zwykle dzisiaj w Gnieźnie sporo się działo i mogliśmy oglądać sporo mijanek i wielkie, wielkie emocje okupione zwycięstwem Adriana Gomólskiego. Piąta seria startów da nam odpowiedź na to, kto z zawodników weźmie udział w biegu finałowym. Jak na razie największe szanse ma Greg Hancock, Tomasz Gollob.
Rune Holta, mnie się wydaje, też powinien tutaj powalczyć oraz tak sobie myślę, że być może włączy się do walki o ten bieg finałowy także Nicki Pedersen. To jest taka czwórka, która mnie się wydaje nie powinna tutaj zawieść, ale oczywiście ta piąta seria da nam odpowiedź na to, jak nam się to wszystko poukłada. Póki co, jak na razie, proszę Państwa, zawody w Gnieźnie bardzo ciekawe, bardzo dobre. Myślę, że tutaj 16 biegów pełnych emocji i wrażeń. I tutaj wielkie brawa dla organizatorów właśnie za stworzenie tak dobrego toru do ścigania, bo można było oczywiście zrobić twardą nawierzchnię, na której mielibyśmy start i potem już wszystko w tym temacie. Piotr Protasiewicz obserwujący ten tor i zmieniające się jego warunki. No dzisiaj Protasiewicz nie może zaliczyć swojego występu do udanych, chociaż jego 6 punktów to nie jest bardzo zły wynik, ale myślę, że spodziewaliśmy się tutaj po Protasiewiczu czegoś lepszego. A na Państwa ekranach już wyjeżdża do gonitwy numer 17 Greg Hancock, bo wiadomo, że numer 1 otwiera nam każdą serię startów, a Hancock dzisiaj z jedynką na plastronie jako zwycięzca poprzedniej edycji tego turnieju. Hancock więc w kasku czerwonym, potem pojedzie Adrian Gomólski w kasku koloru niebieskiego, Adrian Miedziński w kasku białym i Rafał Dobrucki w kasku koloru żółtego. To jest czwórka biegu numer 17 i dla tych zawodników to jest ostatni start w tym turnieju, jak chodzi oczywiście o część zasadniczą. Gomólski obudził się w swoim poprzednim biegu, który wygrał w dobrym stylu. Adrian Miedziński także zanotował zwycięstwo. Rafał Dobrucki dzisiaj nieco słabiej, bo zaczął od dwóch dwójek, potem było 0, potem 1, a więc trochę w dół idzie, ale on dzisiaj biegu jeszcze nie wygrał, więc być może dla odmiany Dobrucki tutaj sprawi psikusa faworytom, na przykład Hancockowi, który ma 10 punktów i pokaże mu z bardzo bliskiej odległości swój numer startowy, ale jestem ciekaw, czy Amerykanin na to pozwoli. Na pewno niezbyt dobry sezon dla Grega w tym roku. Narzeka na niego prezes Falubazu Robert Dowhan, ale no niestety nie zawsze, proszę Państwa, Wielka kasa gwarantuje wielki wynik. To nie jest nigdy do końca reguła, bo mieliśmy już w zespołach ligowych tak zwane Dream Teamy, które przegrywały z kretesem ligę albo nawet nie łapały się na podium, a przed sezonem już rozdano medale według praktycznie nazwisk i zdobyczy punktowych, ale myślę, że to jest w tym sporcie najbardziej piękne. Hancock w czerwonym, w niebieskim Gomólski, w białym Miedziński, w kasku koloru żółtego Rafał Dobrucki. Dobrze, Adrian Miedziński, ale tam czołgał się pod taśmą. Dziwi się, że sędzia tego nie widział. Teraz podcięty przez jadącego w kasku białym Adriana Miedzińskiego. Gomólski upada na tor. No i zobaczymy, jaka będzie decyzja sędziego, który z zawodników będzie wykluczony z tego biegu. Czy ktoś będzie, czy jednak sędzia uzna, że całe zdarzenie było na pierwszym wirażu i nie wykluczy nikogo. Poczekajmy jeszcze na decyzję. Myślę, że niepotrzebne są jakieś tam pretensje Adriana Gomólskiego do Miedzińskiego. No zobaczymy. Tutaj był kontakt pomiędzy Miedzińskim i Gomólskim. No, miałbym dylemat, ale jeżeli już kogoś wykluczać, to chyba Adriana Miedzińskiego z powtórki tego biegu. No a tu proszę bardzo, Gomólski jednak wykluczony. No nie wiem, osobiście uważam, że decyzja bardzo zła arbitra, bo proszę zobaczyć, jeżeli już mielibyśmy kogoś wykluczać, Adrian Gomólski był z przodu, tutaj dojeżdża do niego popularny Miedziak, jest kontakt między zawodnikami, no nie wiem, ja uważam, że można było spokojnie ten bieg puścić w czwórkę, tym bardziej, że no to jest turniej towarzyski i można było tego dokonać. Błąd sędziego. Myślę, że błąd sędziego zupełnie niepotrzebny. W miejsce tutaj Gomólskiego zostaje puste. Szkoda, szkoda. A więc Hancock z pierwszego pola, potem z trzeciego Miedziński i z czwartego Rafał Dobrucki. To jest obsada powtórzonego biegu 17. Spore pretensje do arbitra miał Adrian Gomólski, ale myślę, że w tym przypadku to jest oczywiście moja ocena, z którą Państwo mogą się nie zgodzić. Uważam, że sędzia popełnił błąd, wykluczając zawodnika Startu Gniezno z biegu numer 17. Ale to już historia, więc Adrian Gomólski te zawody kończy z 5 punktami dzisiaj.
Co nie jest złym wynikiem, zresztą pokazał dzisiaj wolę walki, waleczność i serce do walki, co jest niezwykle istotne. No ale wiadomo, że to ambitny bardzo chłopak i chciałby jak najlepiej prezentować się tutaj na torze przed własną publicznością, pojechać jeszcze jeden wyścig. Popatrzmy, 17 gonitwa przed nami. Tym razem dobrze Hancock, dobrze także Dobrucki, ale Amerykanin jest z przodu. Jest pierwszy Greg Hancock, Miedziński tam się stara cokolwiek zrobić. Miedziński drugi, trzeci Rafał Dobrucki. Cała trójka bardzo blisko, naciskany Amerykanin przez popularnego Miedziaka, który siedzi mu na kole bardzo blisko. Amerykanina jest Miedziński, trzeci Dobrucki. Jeśli nie popełni błędu, Amerykanin powinien dowieść zwycięstwo do mety, ale teraz ciasno niesamowicie. Wydawało się, że Dobrucki przejdzie z trzeciego miejsca na pierwsze tam na tej prostej, nabrał niesamowitej prędkości. Na razie ta sztuka się nie udaje, na razie kolejność bez zmian, ale pachnie tutaj bardzo czymś dobrym, pachnie emocjami, pachnie atakiem Miedzińskiego po zewnętrznej, jednak chyba za bardzo wypuścił swój motocykl tam pod płot, nie miał tam gdzie się oprzeć i Miedziński dojedzie do mety na pozycji drugiej. Wygrywa Greg Hancock, 2 punkty dla Miedzińskiego, jedno oczko zdobywa Rafał Dobrucki. I patrzę w tej chwili na wyniki indywidualne. Hancock będzie miał punktów 13 i na pewno awans do wielkiego finału, a Miedziński punktów 8, Dobrucki 6. Oni na pewno do tego wielkiego, proszę Państwa, finału nie awansują, a Greg Hancock pokazał, że na pewno zależy mu na zwycięstwie w dzisiejszym turnieju i będzie starał się powtórzyć swój wynik sprzed roku, kiedy tutaj wygrał w kapitalnym, cudownym stylu, pokonując wszystkich swoich rywali.
Na program zaprasza Grupa Marma, producent najwyższej jakości budowlanych materiałów izolacyjnych.